Cześć! Do klasycznego stylu pasują tylko i wyłącznie płaszcze. Żadne kurtki. Wykluczone. Czy aby na pewno? Jeśli pomyślimy o stylu old money, quiet luxury, czy po prostu klasycznym, eleganckim, męskim stylu, pierwsze co przychodzi do głowy to płaszcze. Wełniane, dobrej jakości, o ponadczasowym kroju. Jak najbardziej się z tym zgadzam. Niejednokrotnie powtarzałem na tym kanale, że noszenie typowo sportowych, grubych kurtek, w których wyglądasz jak ludzik Michelin, jest powszechnym błędem. Ich kształt zaburza Twoją sylwetkę, nienaturalnie powiększając górną część Twojego ciała, przez co nogi wyglądają bardzo szczupło. Z drugiej strony mamy długie parki, które nieodpowiednio dobrane również będą na Tobie źle wyglądały. Zwłaszcza jeśli jesteś dość niskim mężczyzną, to także mogą one zaburzać Twoje proporcje. Wiele kurtek dostępnych w sklepach charakteryzuje się kolorami, które nie pasują do klasycznego stylu, ma na sobie napisy lub loga, czy też różnego rodzaju dodatki, jak na przykład futerko. Jednym słowem, ciężko. Ciężko wybrać coś, co byłoby ok do casualowych stylizacji, jednocześnie pasując do naszego stylu. Czy to oznacza, że kurtki nie pasują zupełnie do świata klasyki i elegancji? Wręcz przeciwnie. Pomyśl o marce Ralph Lauren. Flagowy przykład stylistyki old money. W każdej swojej kolekcji mają model, który świetnie się sprawdzi. Kluczem jest odpowiednie dopasowanie go do swoich potrzeb. Spójrz na tę kurtkę. Klasyczna, minimalistyczna i pasująca do innych eleganckich części garderoby. Cena dwanaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy tyle trzeba wybrać, aby móc nosić dobrą kurtkę w klasycznym stylu? Zupełnie nie. Pod koniec filmu pokażę Ci świetny zamiennik tego modelu, który jest czterdzieści razy tańszy. Tak, nie przesłyszałeś się. Ale na razie wróćmy do tego, co widzimy na co dzień na ulicach. Dlaczego my, mężczyźni, często decydujemy się na kurtki wyglądające w ten sposób? Dlatego, że głęboko w głowach siedzi nam przeświadczenie, że na zimę to kurtka musi być gruba, bo wtedy będzie ciepła. Zupełna nieprawda. Jak to się mówi, liczy się to, co jest w środku.
A więc wypełnienie. Standardowo większość kurtek wypełniona jest poliestrem, który nie zapewni Ci wystarczającego komfortu cieplnego, bo po prostu jest syntetycznym materiałem produkowanym z ropy naftowej, tak samo jak butelki plastikowe. Oczywiście istnieją technologie, które zwiększają funkcjonalność tego typu wypełnienia, jak na przykład system Primaloft. Jednak najlepszym wyborem będzie wypełnienie naturalne. To, co osobiście będę polecał zawsze, to wypełnienie z puchu i pierza. Odpowiednio izolujące i odpowiednio oddychające. Dzięki temu będzie Ci bardzo ciepło, a jednocześnie nie będziesz się pocił. No okej, ale co ma wypełnienie do klasycznego wyglądu? Po pierwsze, wpisuje się to w zasadę jakość, a nie ilość, a po drugie, ze względu na tak dobre właściwości naturalnych wypełnień, kurtki nie muszą być takie grube i nawet cieńsze modele zapewnią Ci wystarczająco dużo ciepła podczas mrozów. Dzięki temu wyglądają one dużo lepiej, co zaraz pokażę Ci na żywym przykładzie. Spójrz na tę kurtkę. Kupiłem ją kilka lat temu, kiedy zaczynałem myśleć o lepszym ubieraniu się i szukałem swojego stylu. Jak widzisz, jest ona w stonowanym kolorze, bez wymyślnych dodatków. No ale jest bardzo gruba, co powoduje, że górna część mojej sylwetki wygląda na mocno nabitą. Oczywiście wypełnienie to sto procent poliester, przez co nie jest ona ciepła, mimo tego, że jest gruba. Czy pasuje do eleganckiego i klasycznego stylu? Kilka lat temu myślałem, że jest ok. Nie myślałem wtedy o wypełnieniach i rodzajach materiałów. Teraz wiem, że można dużo, dużo lepiej. Spójrz na tę kurtkę. Elegancka i klasyczna. Wygląda po prostu świetnie. Nie jest gruba, nie zaburza mojej sylwetki, a jednocześnie jest bardzo ciepła, ponieważ jej wypełnienie to dziewięćdziesiąt procent puchu i dziesięć procent pierza. sto procent naturalnego wypełnienia zapewniającego odpowiedni komfort cieplny. Pasuje zarówno do casualowych stylizacji, jak i do tych bardziej formalnych. Jeśli nie masz w swojej szafie płaszcza, to nawet ewentualnie mógłby się założyć do garnituru. A jeśli wybieram się na dłuższy spacer i ubieram się bardziej casualowo, to mogę podpiąć kaptur, który również jest z wypełnieniem puchowym, zapewniającym mi dodatkowe ciepło. To jest model, o którym z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że pasuje do naszego stylu. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, na którą wielu z Was czeka. Ogłoszenie zwycięzcy wyzwania Zmieniaj styl, zmieniaj życie, który otrzyma ode mnie indywidualną konsultację online, na której przeanalizujemy Twój styl, zobaczymy, co masz w szafie, czego potrzebujesz, a także dobierzemy Ci indywidualnie stylizacje odpowiednie pod Twój styl życia, ale także to, w jaki sposób chcesz się ubierać.
Po przeanalizowaniu wszelkiej aktywności, którą brałem pod uwagę, czyli między innymi wysyłanie Waszych zdjęć ze stylizacji, wykonywanie zadań, które wyznaczyłem podczas wyzwania, ale także po prostu bezpośredni kontakt ze mną, głównie na Instagramie, zdecydowałem, że zwycięzcą będzie Krzysztof Pawlak. Gratulacje, Krzysiek, skontaktuję się z Tobą bezpośrednio w wiadomości prywatnej na Instagramie i ustalimy odpowiedni dla nas termin. Spójrz na to porównanie. Kurtka po lewej Ralph Lauren, a kurtka po prawej to jej zamiennik. Cena tej pierwszej to dwanaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tej po prawej, uwaga, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wypełnienie jednej i drugiej to dziewięćdziesiąt procent puchu kaczego i dziesięć procent pierza. Obie wyglądają elegancko i klasycznie, obie mają vibe old money i obie będą na tobie świetnie wyglądały. Pomyślałbyś, że można znaleźć kurtkę puchową za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych? Kurtkę, która spokojnie mogłaby być sprzedawana kilka razy drożej, bo jest naprawdę świetnej jakości. Kiedy ją kupowałem na początku sezonu, kosztowała sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co dalej jest bardzo tanio jak na ten wygląd i jakość, ale teraz to jest prawdziwa perełka, którą warto mieć w swojej szafie, bo posłuży Ci lata. Mam na sobie kolor czarny, ale jest jeszcze dostępna w kolorze granatowym i to w pełnej rozmiarówce, co przed chwilą sprawdzałem. Więc jak widzisz, kurtki pasujące do stylu old money czy quiet luxury istnieją i można je świetnie wystylizować, tylko często trzeba poświęcić dużo czasu na ich znalezienie. Jeśli nie planujesz zakupów z mojego podręcznika mężczyzny, to pamiętaj, aby zwrócić uwagę na odpowiednie wypełnienie, dobry krój i najlepiej odpinany kaptur, dzięki któremu będziesz mógł nadać kurtce trochę bardziej eleganckiego wyglądu. A jeśli nie masz czasu na przeszukiwanie internetu i chodzenie po galeriach, zapraszam Cię do mojego sklepu, gdzie znajdziesz świeżo zaktualizowany podręcznik mężczyzny, edycję zimową. Link podsyłam Ci w opisie filmu. Znajdziesz tam linki do masy zimowych okryć wierzchnich, które polecam, włącznie z tą kurtką za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Spiesz się, bo aktualnie jest masa wyprzedaży, co powoduje, że ceny są bardzo, bardzo niskie, ale również rzeczy bardzo szybko się wyprzedają.